Ej, CRC na bicie. Człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap. Ej. <clears throat> Na luzie. Ej. Tak ciągle zalewam was smutkami, ale na razie nie spotykam się z innymi przypadkami. Ja w to kurwa nie wierzę, zmęczony jestem ciągłymi porażkami. Co się niby ułoży, drugie niespodziewanie się spierdoli. Ciągle kłopoty od tego wszystkiego, nieustające bóle głowy. Wpierdalam tabletki jak cukierki, biję się z własnymi myślami. Łudzę się nadziejami, że lepsze czasy zbliżają się do mnie małymi krokami. Nocami jednak zalewam się łzami, biję z własnymi przemyśleniami i rozkminami, układanymi scenariuszami. Wspominam życie na ulicy, jak byłem bezdomny i głodny. Spać na ulicy, uwierz mi, chodnik był chłodny, a ludzie patrzyli z obrzydzeniem. Myślałem, że po wypadku i wszystkich przeżyciach nie jest w stanie mnie już nic złamać, że twardszy będę niż diament, lecz ciągle mięknę i się dużo dołuję. Lepszych czasów wypatruję. Doceniajmy, co mamy, do piekła nie podążajmy, biednym pomagajmy, siebie nawzajem wspierajmy, siebie nawzajem wspierajmy. Niewiarygodna historia mego życia, dramaty przeżywane mej duszy i ciału, rany zadawane, ta pierdolona karuzela, kości połamane, ciągle w mojej głowie te chwile odtwarzane, naprawdę ja tego nie ogarniam, czemu mam tak w życiu przejebane, ciągłe złe wybory podejmowane. Zachowuję się jak głupi, zakochany młodzieniec, podążający za kobietą, która go wykorzystuje. I tak pewnie nie zrobię kariery, nie zdobędę fejmu, bo w moich kawałkach nie znajdziecie oryginalnych ciuchów i złotych łańcuchów. Chyba że akurat zapierdalam na was dychę. Przeżyłem biedę, byłem bezdomny, podjąłem nawet próbę samobójczą, odwiedziłem niejeden kryminał, rozmawiałem też z psychologami i psychiatrami, za głowę się łapali, egzorcystę nawet wzywali, demony wypędzali, na podstawie mojego życia milczenie owiec nakręcali, gdy mnie słuchali, z wrażenia z krzeseł spadali. Doceniajmy, co mamy, do piekła nie podążajmy, biednym pomagajmy, siebie nawzajem wspierajmy, siebie nawzajem wspierajmy. A tak na serio jestem pojebany i nieobliczalny, jak granat wybuchowy, ciągle przeciwko każdemu, buntownik z wyboru, niepodporządkowany nikomu, idę przez świat z nadzieją na lepsze jutro, wychodzi z tego jak zwykle wielkie gówno, zmęczony jestem tymi porażkami, z diabłem wiecznymi igraszkami. Nie zadaję się już z wieloma starymi koleżkami, okazali się zwykłymi dziwkami, miałem lepsze chwile od dawna, już nie piję i nie walę po nosie. Kto wie, może kiedyś wystąpię w jakimś pornosie, a tak na poważnie cieszę się, że mam dach nad głową i jedzenie. Reszta ma małe znaczenie. Ej, pamiętajcie, że dla niektórych problemy innych są śmieszne, a dla innych są nie do przeskoczenia. I nie jeden człowiek cieszy się z kromki chleba, tak jakby wygrał szóstkę w totolotka. Bądźcie dobrzy dla bliźnich, szanujmy się kurwa nawzajem. Ej!